Just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my boss.
Ej, ej. Zieloni, niebiescy, o. Yeah, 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 o. Zieloni to drużyna ta, która z niebieskimi Minecraft Stars wygrywa. Nigdy nie pokonasz nas, nigdy, nigdy nie, nie. Jadę z niebieskimi dzisiaj tu, czerwoni i żółci klęczą nam do stóp. Oni grają na serwie codziennie, my mamy z nich bekę, co za dekle. P S P, Magister Lord, P S, Angular Play, Cichy Wół, Krzema, Karol, Exit to jest gay, Paweł Studio, Roxem B, Mandzio, Citrox, mister C, Kleopatra, Niedźwiedź, Sma, P T dziewięć to jest szaf.
I Delti państwu się kłania, wbijam się jak w karton Hania. Dziś na live'ie wszystko wypluję, solidnie wszystkich wypunktuję. Żółci zwierzyniec mają, Bloła i Mandzia posiadają. Patkraw kręci dziś wąsem, bo jest ich rudym Alfonsem. W zielonych sami faceci, jest jedna dziewczyna. Ja nie wiem, jak ona z nimi dziś wytrzyma. Multi Jasiek wokalem nakurwiają, pewnie do X-Factora, pewnie do X-Factora zgłoszenie dziś składają. Karolek i Sid myślą, że nas pozaginają. Chyba jakieś schizy tutaj mają. Nie mają tyle skilla. A teraz kończy się Deltiego chwila ila.
Zieloni to drużyna ta, która z niebieskimi Minecraft Stars wygrywa. Nigdy nie pokonasz nas, nigdy, nigdy nie, nie. Jadę z niebieskimi dzisiaj tu, czerwoni i żółci klęczą nam do stóp. Oni grają na serwie codziennie, my mamy z nich bekę, co za dekle. P S P, Magister Lord, P S, Angular Play, Cichy Wół, Krzema, Karol, Exit to jest gay, Paweł Studio, Roxem B, Mandzio, Citrox, mister C, Kleopatra, Niedźwiedź, Sma, P T dziewięć to jest szaf.
This is a J E production.
Dzień dobry wieczór, na dobranoc Polsko. Dziś zombie znów wędruje nocą. S K K F się nie boi, bo po co? I jak Cejrowski wędruje boso. Znów jest pijany, to chyba normalne. Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne. Panie ślimaku, jest coraz lepiej. Głucha noc, gwiazd coraz więcej. S K K F znów namaluje księżyc. Jest piękny, nie opiszą go wersy. Teraz spójrz i podnieś rzęsy.
Bóg cię stworzył w tym świecie sześciennym. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda. K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić. Panie ślimaku, możesz mi uwierzyć. Wyruszymy w podróż, by znów coś przeżyć. Może najpierw weźmy diaksy na kredyt. Teraz wszyscy razem te cztery litery. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda. K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić. Dzięki wielkie, to dla S K K F-a.
Skradam się po cichu, niczym jak ninja. Do twojej śmierci już sekundy obliczam. Boisz się wody? Heh, co za piczka. Jesteś taki chudy, że mam cię na pstryczka. Jestem creeperem, zapamiętaj sobie. To właśnie przeze mnie dostaniesz fobię. Gdy słyszysz syk, to lepiej uciekaj. Po moim wybuchu życie skończysz w ściekach.
Uciekaj przed moim spojrzeniem, jestem Endermanem. Gdy mnie spotkasz, to cały się trzęsiesz, jestem twoim panem. Mówisz, że boję się wody, chyba sobie kpisz, ty w wodzie jesteś bezbronny, tylko w niej syczysz. Ja jestem cały czarny, ty jesteś zielony, zabijam ciebie spojrzeniem, moim wzrokiem fioletowym. I co ty na to powiesz, mój creeperku, ty nędzny, zostaniesz marnym prochem, zawiśniesz na mej pętli.
Gdy tak na mnie patrzysz, to widzę pedofila. Zniszczę cię wydłubię, tak jak z nosa gila. Noszę w sobie T N T, jestem nieobliczalny. Zły, chory, a do tego jeszcze łatwopalny. Gdy na ciebie spojrzę, od razu drzesz japę. Prawie tak jakby ci naciągali na głowę gacie. Powiem ci coś, gnido, ja się z tobą nie bawię. To jest twój koniec, lepiej pożegnaj mamę.
Lepiej pożegnaj swoją mamę, za te słowa zginiesz marnie. Ty błaźnie, ty klaunie, zawiśniesz na sznurze jak pranie. Chcesz wydłubać mnie? Jak z nosa gila? Co najwyżej idź wybuchnij, zrobię sobie z ciebie grilla. Nazywasz mnie pedofilem? Przepraszam cię bardzo. To ty się nocą skradasz, wszyscy ludzie tobą gardzą, końca jesteś bliski. Wyzywasz mnie, wszedłeś na teren śliski. Jak do ciebie przyjdę, będzie słychać piski.